Witam Państwa, jestem Piro, a to rozpakowanie 14 booster packów z serii Crystal Games. No i cóż, są to najcięższe boostery z kartonu, więc w większości z nich powinny być karty foliowane. No cóż, zapewne nie we wszystkich, no bo statystycznie powinno być 12 boosterów z kartami foliowanymi. No może mniej, może więcej, zobaczymy, jak to będzie. No ale generalnie trzy ostatnie, najlżejsze, miały dokładnie identyczną wagę, więc no nie wiedziałem, który wybrać, więc otworzymy 14. Więc już nie przedłużajmy i zabierzmy się za otwieranie. Zobaczymy, czy jakieś fajne UR-ki się trafią. Przez commony oczywiście szybko będziemy przelatywać, bo w commonach nie ma nic szczególnie ciekawego. Chyba że jakieś ciekawe commony się trafią. Mamy R-kę. I R-ką jest Mrs. Hershwini. I co ona tutaj ma? Ma Teamworka, czyli zdolność będą miały wszystkie kucyki ziemskie. I kiedy konfrontujemy ten problem, możemy zmęczyć tą kartę i zapłacić jeden, żeby przesunąć charaktera przeciwnika z tego problemu do domu. W sumie do jakichś deków na kontrolę, które byśmy zrobili z samych ziemskich kucyków, to by było nawet niezłe. I patrzmy naszą foliowaną kartę. I naszą foliowaną kartą jest The Crystal Heart. O ile się nie mylę, jest to RK. Ale muszę przyznać, że foliowana wygląda naprawdę ładnie. I co my tu mamy? Zagrywamy ten resource do domu. I kiedy zagrywamy pierwszego kryształowego frienda w każdej turze, to kładziemy counter na tą kartę i na początku dowolnej fazy możemy usunąć dwa countery z tej karty, żeby wybrać kolor i frienda, i ten friend dostaje ten kolor do końca fazy. No, szczerze mówiąc, takie sobie, no ale ładnie wygląda. A, w ogóle erki osobno, foliowane osobno. I patrzmy uncommony, co my tu mamy. Friendly Disagreement. Co my tu mamy? Zmęcz frienda przeciwnika i ten friend traci teamwork, dopóki nie zostanie odmęczony. No, może być. Mamy Bolta, też z teamworkiem. Płacimy dwa, żeby odmęczyć tą kartę. Na tym można by jakieś ciekawe combo zrobić. Oraz Social Networking. W face-offie możemy zbanować frienda z discard pile i dodać moc tego frienda do jednego z friendów, którzy biorą udział w face-offie do końca face-offu. Całkiem ciekawe. Dobra, patrzmy drugi booster.
I oczywiście przez commony szybko przelatujemy, chociaż Amethyst Star fajna karta, ładnie wygląda, lubię Amethyst Star. Zobaczmy, co my tu mamy. O, to pamiętam, że chyba była niezła karta. Można podczas problem face-offu przesunąć charaktera przeciwnika do domu, więc niezłe. O, to jest fajny common, bo umożliwia usuwanie przeciwnikom resursów, więc to jest dobre, z tego się cieszę. I rzadką kartą jest Spell Off. I ta karta ma taką zdolność, że w main phase możemy zrobić face-off pomiędzy naszymi charakterami na problemie i charakterami przeciwnika na problemie. I zwycięzca face-offu może przesunąć każdego charaktera przeciwnika, który brał udział w face-offie, do domu. To jest całkiem fajna rzecz. I mamy pierwszą UR-kę, The Element of Generosity. Tak więc mamy element Rarity. Całkiem ładna karta. Pamiętam, że jakaś super droga nie jest, ale ten. Więc tak, ten resource zagrywamy do domu i żeby go zagrać, musimy kontrolować Rarity. I na początku tury kładziemy counter na tą kartę i w score phase możemy usunąć dwa countery z tej karty, żeby zredukować wymagania na problemie o 3 do końca tury. Więc no, powiedzmy, że nie powala, ale najgorsze nie jest. Dajmy jeszcze UR-ki na osobną kupkę. I co my tu mamy z uncommonów? Pep Talk. Na początku score phase'u wybieramy problem i odmęczamy dowolną ilość charakterów tam. I to w sumie też jest niezła karta. Można zrobić fajne combo na niebieskich friendach, których się przesuwa, męcząc ich. Creepy Creeping Crystal. Zagrywamy na problem i przeciwnik musi płacić +1, żeby odmęczać friendów tutaj, czy odstraszać? Chyba odstraszać, nie jestem pewien. I coś takiego. Zobaczmy kolejny booster. I rzadką kartą jest Ponyville Banner. I to jest karta umożliwiająca zrobienie całkiem ciekawego komba, bo generalnie za pomocą tego resource'a możemy skonfrontować problem, którego wymagań nie spełniamy. Bo jeżeli mamy na problemie jednorożca, kucyka ziemskiego i Pegaza, to możemy odrzucić tą kartę i wówczas konfrontujemy tamten problem. No całkiem ciekawe. I mamy foliowaną kartę, Tank.
To jest mega beznadziejna karta, bo kiedy jest Rainbow Dash, to ma +1 mocy, to tyle, że 1 mocy za 2 kosztu. Czyli równie dobrze moglibyśmy sobie wziąć niebieskiego frienda bez wymagań, 2 mocy, 2 kosztu i wyszłoby na to samo. Więc no to jest beznadziejna karta. O, mamy Rarity Bryzusia. To jest bardzo fajny friend. Mamy The Soap Incident oraz mamy Pile of Presents. To też całkiem spoko, darmowy resource. Dobra, zobaczmy, co dalej nam się trafi. I przez commony oczywiście szybko przelecimy. O, to jest fajny common. Umożliwia zmęczenie charaktera biorącego udział w face-offie. O, mamy niefoliowanego tanka. No to jest common, więc słaba folia. Sweetie Belle, Winona, Spitfire's Bunch. Rzadką kartą jest Jester Suit. I co to tutaj robi? Resource bez wymagań koloru. Zagrywamy na frienda i ten friend jest różowy oraz ma +1 mocy za każdego innego różowego frienda tutaj. Więc no, bez wymagań koloru, ale zdecydowanie do talii z różowym kolorem. I no cóż, na różowy monodek to by było naprawdę ciekawa rzecz, więc naprawdę spoko. I mamy ultra rzadką Derpy. Jeżeli dobrze pamiętam, to taka sama się Sanowi trafiła. A i to jest nic szczególnego, więc słabo. No to tam ma teamwork i kiedy ta karta wchodzi do gry na problem, możemy ją wysłać do domu i wówczas możemy przeciwnikowi wrócić do ręki frienda z kosztem, zaraz jeszcze raz, z kosztem tak, równym lub mniejszym kosztowi tej karty. No i wówczas wszystkie Pegazy, które wchodzą na problem, gdzie ona jest, też mają tą zdolność, więc... Ale to jest słabe. I z uncommonów mamy Chimerę, Bolta i problem Rock Slide. Zobaczmy kolejny booster. No cóż, już dwie UR-ki się trafiły. Jakoś żadna z nich super mega nie powala. Mam nadzieję, że będzie jeszcze przynajmniej jedna UR-ka i że coś naprawdę fajnego się trafi, ale zobaczymy. Przyznam, że nie pogardziłbym jakimś ultra rzadkim mainem. Dobra, ale przez commonki szybko przelećmy. O, to jest fajny common, Slick Shades. Distract the Crystal Ponies. Czemu ja to czytam, jak to commony? O, to jest dobry common, Giselle. Problem. Rzadką kartą jest Unending Nightmare. I co tu mamy? Kiedy friend zostaje odstraszony, przestrasz tego frienda. No czyli coś, co uniemożliwi odstraszanie friendów.
No, nie jest to najgorsze, ale przyznam, że podoba mi się wygląd tej karty. No, jest na niej Twilight. Wygląda naprawdę superowo, więc cieszę się, że się trafiła. I mamy, o ile się nie mylę, Commona foliowanego Apple Bloom. Też nic szczególnego. Możemy ją zmęczyć, żeby opowiedzieć dowcip i wówczas wszyscy gracze wtasowują kartę ze swojej ręki do swojej talii. I z uncommonów mamy Rainbow Dash, Pinkie Pie oraz Fashion Upgrade. Ok, patrzmy dalej. Dobra, przelećmy przez commonki. O, niefoliowane Apple Bloom. Rzadką kartą jest The Power of Love. Naprawdę ładnie ta karta wygląda. W sumie to chyba już taką mamy, nie jestem pewien. Generalnie, jeżeli mamy w face-offie udział bierze Cadence albo Shining Armor, to możemy wyflipować dodatkową kartę, a jak oboje, to możemy dwie dodatkowe. Więc w sumie całkiem spoko do ultra rzadkiego maina, który jest w tej serii, który po stronie niezboostowanej jest Shining Armorem, a po zboostowanej Cadence. Wow. I mamy ultra rzadką kartę Applejack Carbo Leader. I to jest chyba najdroższa URK w tej serii. No. Pamiętam, że w ostatnim otwieraniu Sanowi też się taka trafiła, więc w sumie podobne karty do tych, które się Sanowi trafiły. Więc cóż, w sumie nie jestem pewien, czy będę jej używał, ale no, naprawdę spoko karta. Więc generalnie ona ma taką zdolność, że ma teamwork, czyli jej zdolność dostają też na danym problemie wszystkie inne friendzi, którzy dzielą z nią ten trait, czyli też są kucykami ziemskimi. I podczas face-offu możemy ją zmęczyć, żeby flipować dodatkową kartę. Więc powiedzmy akurat u niej nie jest to jakiś super mega, bo nie ma Stubborna, ale jak będziemy mieli całą resztę friendów ze Stubbornem, albo zagramy na nią ten, nie pamiętam, jak się ten resource nazywał, tak się dodający Stubborn, no to wówczas możemy zmęczyć masę friendów, kucyków ziemskich i flipować w face-offie masę dodatkowych kart, więc to jest naprawdę mega karta, z tego się mega cieszę. I mamy Pinkie Pie Bryzusia, Chimerę oraz kryształową Twilight. No więc muszę powiedzieć, że już jak na razie się naprawdę dobre karty trafiły. Teraz jestem zadowolony. Ale zobaczymy, co tam jeszcze się trafi. W sumie jeszcze sporo boosterów przed nami, a już 3 UR-ki. Czyżby się miały 4 UR-ki trafić? Nie no, pewnie tak dobrze nie będzie. Pewnie już same po prostu foliowane będą, albo nawet bez foliowanych. No zobaczymy, więc tak, komonki.
O, widziałem foliowaną. Dobra, nie odsłaniać. Lećmy dalej, żeby nie zaspoilerować. RK, Ice Archery. Co my tu mamy? W main phase możemy... W main phase nasz przeciwnik wybiera kartę w swojej ręce, a my wybieramy typ karty i wówczas przeciwnik pokazuje tą kartę i jeżeli typ, który ten powiedzieliśmy, się zgadza, to patrzymy na rękę przeciwnika i banujemy kartę z jego ręki. Naprawdę fajna rzecz. I foliowana. Ok, mamy foliowanego Uncommona. Twilight Sparkle. Przyznam, że nawet się cieszę, bo foliowana Twilight, spoko rzecz, tylko przyznam, że jakoś dziwnie wygląda ta jej foliowana wersja. Jakoś tak, nie wiem, jakby kontury były takie strasznie słabe. Nie wiem, z jednej strony się cieszę, a z drugiej strony brzydko wygląda akurat ta karta foliowana. Naprawdę, kontury są jakieś takie słabe, jakaś taka ta karta niewyraźna. Ale no, jest spoko. No i z Uncommonów Applejack, problem i Inspiring Magic oraz problem Forced Gem Hunt. Dobra, patrzmy dalej, co tam nam się trafi. Scootaloo. Dobra, czemu ja czytam commony? Rzadką kartą jest Multi-Goof Off. I co my tu mamy? W main phase możemy zacząć face-off pomiędzy naszymi charakterami na problemie i charakterami przeciwnika. I zwycięzca takiego face-offu dobiera kartę za każdego charaktera jego, który brał udział w face-offie. Całkiem ciekawa rzecz. I mamy foliowaną Pinkie Pie. I szczerze, ona też tak jakoś słabo wygląda. Nie wiem, ci kryształowi friendzi, którzy są foliowani, jakoś według mnie tak słabo wyglądają. Nie wiem, jakoś mogli lepiej te karty zrobić. Chociaż, jak się popatrzy pod innym kątem, o, to nawet spoko wygląda. W sumie tak patrzę na tą kartę na wprost, to wygląda słabo, ale jak pod kątem, na kamerze to będzie ciężko pokazać. No tak czy siak, no, mogłyby te karty być ładniejsze. No i co my tu jeszcze mamy? Problem z Uncommonów mamy problem Fending of Friends, Top Marks oraz Cockatrice.
No i patrzmy dalej. Karty trochę poprawić. Zobaczymy, co tam nam się jeszcze trafi. Może jeszcze jakieś fajne foliowane karty będą. Przyznam, że z foliowanych bym się ucieszył z kryształowego Shine Armora. Wprawdzie jest tylko uncommonem, ale mimo wszystko fajnie by go było mieć foliowanego. O, drugi resource do usuwania resursów. Fajna rzecz. I rzadką kartą jest Troublemaker Beef. I co my tu mamy? Main charakterzy nie mogą brać udziału w face-offie z tym Troublemakerem i w main phase możemy odrzucić tą kartę i zapłacić dwa żetony, żeby obrócić main charaktera przeciwnika na jego ten start side. Więc całkiem ciekawe. O proszę, no w tym boosterze niestety się nie trafiły żadna foliowana karta, więc no jeszcze trochę zostało, więc to był jeden z cięższych, a bez foliowanej. No trudno, więc uncommony Stone Cold, Fire in the Sky oraz Cocotrist. Czyżby koniec foliowanych? No, zaraz się przekonamy. Otwierajmy dalej. O, mamy Gizel, bardzo fajnie. O, Silver Spanner, też nieźle. Twist. Rzadką kartą jest Stay Quiet the Longest. I co my tu mamy? W main phase możemy zacząć face-off między naszymi charakterami na problemie i charakterami przeciwnika, no czyli podobnie do dwóch wcześniejszych. I zwycięzca face-offu odsłania tyle kart z ręki, ile ma charakterów biorących udział w face-offie i każdego frienda odsłoniętego tą drogą. Zaraz jeszcze raz. Jeszcze raz, nie, z ręki odsłania czy z deku? Z deku odsłania tyle kart, ile miał ten i każdego frienda bierze do ręki, a resztę nad spód deku, o ile się nie mylę. O, i mamy foliowaną kartę Troublemaker Gilda. To chyba będzie uncommon albo common, nie jestem pewien. Co ona tutaj ma? Jeżeli gracz przegra face-off z udziałem tej karty i ma wysłać frienda do domu, to zamiast tego retiruje tego frienda. Całkiem spoko. I z uncommonów mamy Tall Tale, problem Dark Magic Surge oraz mamy Pinky Bryzusia. Zobaczmy kolejny boosterek. Dobra, commonki.
Rzadką kartą jest Party Bomb. I co my tutaj mamy? Resource za 0 żetonów. I na początku naszej tury możemy położyć counter na tą kartę. I możemy zapłacić tyle action tokenów, ile jest counterów na tej karcie i ją odrzucić, żeby zdismisować wszystkich friendów, którzy mają wypisaną moc równą liczbie counterków na tej karcie. Całkiem ciekawe. I mamy foliowaną kartę Call to Action. W main phase możemy przesunąć ilość naszych friendów, a taką jak mamy ilość action, taką jaką ma ilość action tokenów nasz przeciwnik, o ile się nie mylę. No spoko. I z uncommonów mamy Rarity, Fire in the Sky oraz Tall Tale. No i dobra, trzy boosterki zostały. Zobaczymy, czy coś jeszcze foliowanego w którymkolwiek z nich będzie. Bo teraz, o ile się nie mylę, to te trzy mają dokładnie identyczną wagę. Znaczy, nie no, chyba wagę, chyba dobrze powiedziałem. Dobra, przez commonki szybko przelatujemy. O proszę, rzadką kartą jest Pony Charm. To jest naprawdę bardzo fajna karta, bo zagrywamy to na frienda przeciwnika i wówczas kontrolujemy tego frienda. Mam dwie promki tej karty, więc teraz z tą R-ką mam komplet, więc bardzo fajnie. O proszę! I mamy foliowaną księżniczkę Lunę, to jest RK. Jeszcze nam się foliowana trafiła. Dodatkowo według mnie ta RK naprawdę bardzo ładnie wygląda. Weźmy może złapmy na niej bardziej ostrość. Naprawdę superowa RK według mnie pod względem wyglądu. I zdolność też ma niezłą, bo kiedy ta karta wchodzi do gry, możemy zbanować jednego z naszych friendów i na koniec tury ten friend wchodzi do gry. Czyli jeżeli mamy frienda, który ma jakąś zdolność, która działa podczas wchodzenia do gry, no to dzięki temu możemy jego zdolność dwa razy wykorzystać. Bardzo się cieszę z tej karty. I Uncommony Royal Peacekeeper, jakoś tak. Social Networking oraz Lost and Not Found. Dobra, zacznijmy kolejne. Przez commony oczywiście szybko przelatujemy.
I co my tu mamy? Mamy R-kę Rainbow Dash. Co my tu mamy? Kiedy przegrywamy face-off z udziałem tej karty, możemy przesunąć tą kartę na problem. Całkiem spoko. I okej, w tym boosterze foliowanej karty nie mamy. Mamy commony, Call to Action, Hydra oraz Bryzusia Twilight. No i dobra, ostatni boosterek. Zobaczymy, czy się trafi jakaś foliowana karta, czy nie. W sumie statystycznie chyba się już nie powinna trafić, bo ile się nie mylę, są 3 werki i 9 foliowanych. Chociaż nie, w sumie nie. W sumie w poprzednim się nie trafiło, jeden się nie trafiło. To jeszcze w sumie jedna foliowana powinna być. No cóż, zobaczymy. Green Dragon. Zobaczmy, co tu mamy za commony. Rzadką kartą jest Tug of War. I co my tu mamy? Zaczynamy face-off pomiędzy naszymi charakterami na problemie i charakterami przeciwnika, czyli standardowo. I przegrany tego face-offu discarduje kartę za każdego charaktera, za każdego jego charaktera, który brał udział w face-offie. Więc cóż, więc taki rzadki event na zaczynanie takiego face-offu już w czwartym kolorze, o ile się nie mylę, się nam trafił. O i proszę, mamy foliowaną kartę Angela, common, beznadziejny common. Ponieważ kiedy jest Fluttershy ma +1 mocy, no to że 3 kosztu, 2 mocy, 1 wymagań, czyli de facto kiedy jest Fluttershy mamy 3 za 3, czyli no beznadzieja, bo można wziąć sobie frienda bez wymagań 3 za 3. Więc to jest tragedia, no ale mamy foliowaną kartę. O, proszę, i mamy Jogging Routine. To jest bardzo fajna rzecz, bo jak zagramy ten event, to każdy gracz wtasowuje swój discard pile do talii i dobiera kartę. Więc spoko rzecz, jeżeli chcemy kilka razy naszą talię przemiatać. Mamy Trenderhoofa oraz mamy The Fake Crystal Heart. No więc podsumujmy, co nam się trafiło. Trafiły się trzy werki. Applejack Carbo Leader to jest mega werka. Jest najdroższa werka, jaką posiadam w tym momencie. Ile ona kosztowała? Z 30 ileś dolarów? Nie pamiętam. To dzisiaj jest mega droga. No oprócz tego ta Derpy, nic ciekawego i Element Rarity, no nie najgorzej, ale też mogło być lepiej. Ale z tej Applejack jestem mega zadowolony. No i patrzmy, foliowane karty. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli tak jak powinno być. No i tak mamy Angela, nic ciekawego. Lunę, to jest bardzo fajna karta, z tej się mega cieszę. Call to Action. A, zaraz, co to było?
No, takie nie najgorsze. Mamy Gildę, to chyba nic specjalnego. Mamy foliowaną Pinkie Pie, całkiem spoko. Foliowaną Twilight też całkiem spoko. Szkoda, że tylko, że te dwie karty, no tak nie najładniej wyglądają foliowane. Mamy Apple Bloom Common, nic ciekawego. Tank, beznadziejna karta. I Kryształowe Serce. W sumie też nic ciekawego, ale bardzo ładnie wygląda. Więc w sumie ciekawsze karty Luna. Powiedzmy tutaj te dwie. I to Kryształowe Serce, więc też nie najgorzej. Więc ogólnie jestem z otwarcia boosterów naprawdę zadowolony. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.